Osoby, które reprezentują różne frakcje polityczne i te osoby, te frakcje w komplecie są odpowiedzialne za to, że dzisiaj jako kraj jesteśmy w stanie skutecznie, z wielkim sukcesem generować kłótnie, a nie jesteśmy w stanie generować prądu. Te osoby od kilkudziesięciu lat kłócą się, ale nie potrafią od kilkudziesięciu lat zbudować elektrowni atomowej. Oczywiście w każdej kampanii wyborczej powiedzą, że już zaraz, już za momencik to właśnie zrobią. Pytać ich, jak naprawić ten cały problem z prądem, to jak pytać alkoholika, jak zachować trzeźwość. To jest po prostu totalny absurd. Jako że wszyscy tu wszystko mogą obiecać, ja mogę też obiecać elektrownia jądrowa w co drugiej gminie, natomiast nie w tej, w której państwo mieszkają, tylko w tej obok. Dziękuję.
Nie zaskoczy to państwa, że zadam pytanie panu Nawrockiemu. A mianowicie mówił pan różne rzeczy o bezpieczeństwie, ale między innymi mówił pan o zakończeniu wojny w Ukrainie. I mówił pan, że pan doprowadzi do takiej oto sytuacji, w której przy stole negocjacyjnym będzie siedział prezydent Stanów Zjednoczonych, prezydent Rosji, prezydent Ukrainy i tylko pan, nikt inny z Unii Europejskiej. Tak będzie pan prowadził dyplomację. Jak pan chce to zrobić, skoro nie ma pan żadnych relacji w Unii Europejskiej? Jak pan chce doprowadzić do tego, że całą Europę w tych negocjacjach będzie reprezentowała tylko Polska?
Odpowiada pan Karol Nawrocki.
Musi pan wiceprzewodniczący mieć świadomość, że Europa znajduje się dziś w gigantycznym kryzysie. Za to odpowiada też pana szef Donald Tusk, który podpisał pakt z Putinem razem z Angelą Merkel i pod wpływem tego paktu ośmielona milionami euro Federacja Rosyjska zaatakowała Ukrainę. Pakt klimatyczny, pakt migracyjny, wszystko to pana szef, panie wiceprzewodniczący. Jako prezydent państwa polskiego nie będę niczyim sługą, a szczególnie kamerdynerem państwa niemieckiego i swoje relacje z krajami Unii Europejskiej będę opierał o prostą zasadę. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Drodzy Państwo, negocjacje, przyszłe negocjacje w odniesieniu i te, które się toczą w odniesieniu do Ukrainy, oczywiście powinny mieć komponent polski, ale to pan może zapytać Donalda Tuska, dlaczego nie siedzi przy stole negocjacyjnym. Przecież to nie jest pytanie do mnie, jako kto mam siedzieć? Prezes IPN na urlopie?
Kim pan jest?
Nie dosłyszałem.
Kim pan jest?
Mamy pytanie, bardzo prosimy o odpowiedź.
Proszę bardzo, Polak mały, być może z poziomu pana ilości subskrypcji jako youtubera to nic i pan nie zauważa.
Pan Maciej Maciak.
Ale tak sobie pomyślałem, bo jednak no, pełni pan funkcję może nie dziennikarza, bo ja jestem dziennikarzem, ale bardziej prezentera, który to zawód też się zalicza do dziennikarstwa. I opowiada pan światu, Polakom, jak wygląda życie, a nie wie pan, kim jestem? To jest bardzo ciekawe, bo od 2013 roku prowadzę działalność na tym pana ulubionym YouTubie i poprzednie kanały moje miały znacznie większą oglądalność niż kanały osób, które zapewne pan zna. Być może, że to, że jestem z prowincji, jak większość Polaków, decyduje, że pan zadaje takie pytanie. To dużo mówi o pana sumieniu.
Ależ makiaweliczną konstrukcję pan redaktor wymyślił. Mamy tutaj stać przed państwem i chwalić się przed milionami naszych obywateli o tym, jak jesteśmy wspaniali. Widzę, że część kandydatów z uśmiechem weszła w tą rolę, ale jeszcze na największy wybuch pewnie wewnętrznego egoizmu czekamy. Ja przez 7 lat prowadziłem politykę pamięci państwa polskiego jako dyrektor Muzeum II Wojny i szef IPN-u. Mam relacje na całym świecie, nie chcę się nimi chwalić, ale powiem coś panu redaktorowi i naszym widzom, co jest bardzo ważne. Zawsze z tą piękną polską biało-czerwoną flagą i ją będę reprezentował. Mam też, drodzy państwo, mam też dla pana Rafała Trzaskowskiego, bo ostatnio ucieka od tej symboliki mojego szefa sztabu, którego już wymieniał, ścigał za to, że pokazał zdjęcie z flagą LGBT z Gazety Wyborczej, więc panie Rafale, ja z biało-czerwoną flagą zawsze na całym świecie od wielu lat i w przyszłości, a inni po swojemu w wielu językach.
Panie prezesie, nie chodziło o chwalenie się, ale o to, żeby przedstawić swoje kompetencje, bo rozumiem, że mamy kampanię prezydencką, a ta debata służy także temu, żeby można było poinformować o swoich kompetencjach obywateli Rzeczpospolitej.
7 lat polityki pamięci na wszystkich kontynentach.
Bardzo dziękuję.
To było bardzo smutne, drodzy państwo. Jak naradzaliśmy się przed tą debatą, to mój sztab mówił, że właśnie coś takiego może nastąpić. Ja mówiłem, że na tak tani chwyt jednak się kandydat PiSu nie zdobędzie, dlatego że ja naprawdę nikomu nie odmówię prawa do biało-czerwonej i wszyscy jesteśmy patriotami. Mamy prawo do tego, żeby postawić sobie biało-czerwoną na stoliku. Wy macie jakąś absolutną obsesję i prezes Kaczyński a propos gejów. Ja nie wiem, czego wy się boicie. Kaczyński się boi Europy, boi się gejów, boi się rodeo. To jest naprawdę coś niebywałego. Strach i kompleksy. Ja się całe życie zajmowałem polityką europejską, byłem ministrem spraw europejskich, pracowałem w Parlamencie Europejskim. Jako młody chłopak pracowałem również przez chwilę na Kapitolu i miałem świetne relacje i do dzisiaj mam zarówno z republikanami, jak i z demokratami. Całe życie też zajmowałem się tym naukowo, napisałem właśnie na ten temat doktorat. A te języki, z których się prawica tak nabija, czasami się naprawdę przydają po prostu jako instrument do tego, żeby załatwiać polskie interesy.
I chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Bo szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają Polskę.
Dziękuję.
Czy pana wizyta w Watykanie to będzie tylko pielgrzymka za państwowe pieniądze, czy też zaapeluje pan do papieża, aby do pionu doprowadził polskich biskupów i aby bez sądów zaczęli wypłacać odszkodowania ofiarom księży pedofilów?
Pani profesor, nie będę wchodził podczas tej wizyty jako przyszły prezydent państwa polskiego w pani osobiste fobie, pani profesor, ale odwiedzę największego Polaka, grób największego Polaka w historii XX wieku, świętego papieża Jana Pawła II, który był nie tylko wytwornym intelektualistą i największym Polakiem, jakiego Europie i całemu światu dała Polska, ale był też zwierzchnikiem, głową Kościoła katolickiego, więc będzie to wizyta w połączeniu i ducha, i wizyty dyplomatycznej w samym Watykanie, a być może będzie to także okazja do tego, abym po raz kolejny spotkał panią premier Giorgię Meloni, która także jest krytyczna do wielu rzeczy, jakie dzieją się w Unii Europejskiej, bo z Watykanu do Rzymu jest bardzo blisko.
Oczywiście, żebym podpisał, bo nie po to, żeśmy przez półtora roku walczyli z Platformą i z Lewicą i ze wszystkimi naokoło, żeby to złodziejstwo, którym był Polski Ład, powstrzymać. To była śmierć tysięcy polskich firm, setek tysięcy polskich małych firm. Te pieniądze szły na węgiel, a nie na żadne zdrowie. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, to trzeba sobie powiedzieć jasno. Wydawaliśmy 10 lat temu 80 miliardów na ochronę zdrowia, dziś wydajemy 220, prawie 3 razy więcej. To jeżeli 3 razy więcej wody wlewamy do wiadra, a to wiadro dalej nie trzyma wody, bo satysfakcja pacjentów wcale nie jest 3 razy większa, to problem jest z ilością wody czy z wiadrem? Przecież my wydamy w przyszłym roku jeszcze więcej na ochronę zdrowia, 6,8% PKB, w 27 7% PKB. Jeżeli zostanę prezydentem, to będę tym prezydentem, który zamiast pałacować, zbuduje zespół, który co miesiąc będzie raportował, a za rok przedstawi projekt ustawy ze wszystkimi partiami uzgodnionej reformy systemowej ochrony zdrowia. Żaden premier tego do tej pory nie zrobił. Musi to zrobić prezydent, wziąć za to odpowiedzialność.
Panie marszałku, Polska wydaje 5% PKB na ochronę zdrowia, a średnia europejska to jest 10%. Dlatego nie podpisałabym tej ustawy, ponieważ jest ona po prostu pomysłem Rafała Trzaskowskiego i Szymona Hołowni na ściganie się na to, kto lepiej przekona bogatych, żeby na nich głosowali. Nic zresztą dziwnego, bo przecież niedawno widzieliśmy, że na Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego wpłacają pieniądze deweloperzy i wielcy inwestorzy. Państwo powinno walczyć o dobro swoich obywateli, dlatego ja skupiam się przede wszystkim na tym. Na tym, żebyście byli państwo bezpieczni, na tym, żeby wprowadzić między innymi dobrą politykę mieszkaniową, a ona oznacza nie tylko mieszkania na wynajem, ale skończenie wreszcie ze złodziejstwem banków, które zabierają naszym młodym ludziom szansę na marzenia. Zaproponowałam projekt ustawy, który zamrozi wreszcie Zwiększy, wprowadzi górny limit opłat bankowych na kredytach hipotecznych, po to, żeby w waszych kieszeniach, także tych osób, które już mają pieniądze, zostało niemal połowa tego, co dzisiaj musicie oddawać do banków, zamiast oszczędzić na czarną godzinę.
Bardzo dziękuję za odpowiedź na to pytanie.
Poprosiłbym, żeby pan rzeczowo odpowiedział na to pytanie. Co panu przyświecało w głowie, żeby zorganizować dzisiejszą debatę z wybranymi przedstawicielami, z wybranymi telewizjami i z wybranymi pytaniami? Co panu przyświecało w głowie w sytuacji, kiedy pan zlekce sobie ważył większość kandydatów?
Dobrze, to jest dobre pytanie, drodzy państwo. No więc zobaczcie państwo, co się działo w tych ostatnich miesiącach i w tych ostatnich dniach. Ja jasno powiedziałem o tym, że jestem gotowy, tak jak to zawsze jest w każdej kampanii wyborczej, debatować ze wszystkimi kandydatami. Umówiliśmy się na 12 maja, jasno wyznaczona data. Powiedziałem również, że tak jak tradycja zawsze wszystkich wyborów o tym świadczy, jestem gotowy debatować jeden na jeden w drugiej turze. I powiedziałem to miesiące temu. Kandydaci się wszyscy obudzili, bo wiosna, i zaczęli wszyscy na wyścigi wywoływać mnie na debatę jeden na jeden. No więc zaczął pan Nawrocki, był pan Mentzen, było paru innych. No więc na prośbę pana Nawrockiego, żebyśmy stanęli jeden na jeden, powiedziałem: okej, proszę bardzo, niech pan przyjeżdża do Końskich, spotkajmy się jeden na jeden. No niestety pan Nawrocki stchórzył, nie chciał ze mną dyskutować jeden na jeden. Jak się okazało, że wiele innych osób chce przyjechać, to ja powiedziałem: proszę bardzo, z szacunku dla was, z szacunku dla wyborców, byłem w stanie stanąć ze wszystkimi innymi. A miało być jeden na jeden, no bał się pan jeden na jeden, no przykre to jest.
Panie pośle, ponieważ powiedział pan, że pytania były uzgodnione, to informuję pana, że z nikim swoich pytań nie uzgadniałem. Myślę, że mówię to też w imieniu koleżanki i kolegi.
Absolutnie.
Jak się zmieni kurs na dobre stosunki z Rosją, czy pan z tych słów o wdeptywaniu Putina w ziemię zapadnie się w ziemię ze wstydu?
Bardzo prosimy, czas na odpowiedź.
Jak to dobrze, że wreszcie pan otwarcie położył karty na stole i odsłonił twarz. Ja zrozumiałem pytanie. Pan się martwi o Putina, o jego dobrostan, o jego dobre imię, a ja się martwię o te dzieci, które zostały zamordowane na placu zabaw w Krzywym Rogu kilka dni temu. Pan wie, ile one miały lat? Pan wie, kto to zrobił? Zrobił to Władimir Władimirowicz Putin, którego dobrego imienia teraz pan broni. Niech mi pan powie, czy pan bierze pieniądze od Putina, czy pan to robi jako wolontariusz, żeby prezentować zbrodniarz wojenny.
Szanowni Państwo, to jest czas na odpowiedź Szymona Hołowni. Nie ma miejsca na ripostę.
Putin jest zbrodniarzem wojennym, chcę to panu powiedzieć. Jest zbrodniarzem wojennym. Władimir Putin ma dzisiaj w kampanii prezydenckiej w Polsce swojego adwokata. Wszyscy państwo nie macie co do tego już dzisiaj chyba żadnych wątpliwości. Jeszcze raz pana pytam, Rosjanie panu płacą, czy jest pan wolontariuszem? Proszę odpowiedzieć. Ach tak. Ach tak, dziękuję bardzo, poradzę sobie. Utrzymywałem się dobrze.